Siemano, dzisiaj będzie tak trochę prześmiewczo i sarkastycznie, bo ja nie wiem co wy macie do... wszyscy narzekacie na ten rząd, aż teraz. Ja was w ogóle nie rozumiem co on chodzi. Totalnie, przecież no dzisiaj mi to ja mówię, będzie prześmiewczo. Przecież jest wspaniale. Naprawdę jest cudownie, wszystko zrobili. Zbudowali, no na przykład zobaczcie, lotnisko, w Radomie. Premier... parę lat temu obiecał i co? I jest lotnisko. A że tam pks -y splajtowały w tym czasie w Radomiu i nie ma tam jak dojechać, trudno, ale obiecał, że po wyborach będzie, jak dojechać do tego lotniska, i sobie będziesz mógł polecieć do Rzymu, do Londynu, gdzie tam będziesz sobie chciał, z Radomiu. Ja nie wiem o co wam chodzi. się tego rządu. Przecież jest przecudowny. Mamy podatki od psa, no i co? I bardzo dobrze. Bardzo dobrze, że nasz naczelny wóz prowadził podatek od psa. Wszyscy powinni mieć tylko i wyłącznie koty. I to podwa nawet. <laughs> ja to w ogóle jestem zdania, że nikt nie powinien mieć więcej jak 1,68 wzrostu. Nikt nie powinien być wyższy od naszego wodza. Nikt. A kto jest wyższy, powinien płacić większe podatki. I tyle. Bo tak nie wolno, żeby ktoś był wyższy od lidera naszego cudownego, przekochanego. Przecież to jest kawał chłopa, to cudowny lider jest. Do takiego lidera to to jest, tylko go na rękach nosić. I w ogóle to jest ten jeszcze zdania. Że dni wolne powinni wprowadzić dwa razy wyrobki, jeszcze dodatkowe: jak są jego imieniny i urodziny. A przecież, jakieś to szlachetne, imię? Ja Jak Jak tego można nie uczcić? Ja nie wiem, o co wam ludzie chodzić, tak przyoczycie na niego. Jezus Maria, no dobra, no zobaczcie, no. Patrzcie, jak oni do nas rękę wyciągają. Wydali nawet na zeszłe wybory, które się nie odbyły. Wydali 70 milionów złotych. No dobra, nie odbyły się. Ale przecież to nie jest wina Jarka. Tylko Poczty Polskie. I w ogóle zmienili termin. To dla nas wszystko jest, nie dla nas. A takie 70 milionów ludzi, no co to jest? No dobra, ktoś może się przyczepić, że za trzy przedszkola by za to szło zbudować. Albo jedną szkołę. Ale po co, skoro mamy wystarczająco dużo się czepiacie, że, nauczy że nauczyciele, lekarze za mało zarabiają. No to niech więcej pracują. Miło. Czepialiście się o lockdown. Po co? Przecież oni to zrobili wszystko dla ludzi. Żebyśmy sobie odpoczęli półtora roku. Żebyśmy musieli chodzić do pracy. Żebyś takiego jednego gnoja z drugim swojego znajomego nie musiał dziennie widywać. Żebyś siedział w domku. Na dupie. To wszystko dla nas było. Oni nam serce na ręce na talerzu, czy jak ktoś tam mówi? Wyciągnęli do nas, do ludzi. Ludzie, o co z wam chodzi? Jak ja widzę tego hejta, na tego Jarka, naszego ukochanego, przecudownego, to ja nie wiem o co wam chodzi. Powinni się wszyscy dzień w dzień oglądać tylko TVP. Powinni w ogóle polikować wszystkie programy. Przecież tam wszystko mówią, jak my mamy się cudownie. Mamy większe zarobki, inflacja spada węgiel się ludzie przyczepiali, że ruski węgiel żeśmy kupowali. Ale to też tylko i wyłącznie dlatego zamykali kopalnie nasze w Polsce, żeby ci górnicy mieli wolne po prostu, no, żeby się nie musieli przemęczać. A to, że tam tona węgla kosztowała 4000 ponad, no przecież dopłacili ci 100 złotych do każdej tony. No co chodzi? Zawsze stówkę w kieszeni zaoszczędzona. Ja nie wiem dlaczego. Przecież wszystko jest przecudownie Wszystkie wspaniałe wiadomości są. Ja, ja naprawdę, ja was czasem nie rozumiem, jak wy ten rząd, Czyż to jest przewspaniały rząd, najlepszy jaki może być, po prostu nic tylko na rękach ich nosić Wszystkich. Ja też nie rozumiem, dlaczego zwolnili pana Kurskiego z TVP. Przecież on przetudownie zawsze miał wyciągnąć 2,5 miliarda rocznie na telewizję polską finansowania. Przecież oni tam mówią same miłe rzeczy. To lud na uszy, że jest dobrze, że jest cudownie. No troszeczkę tam nadają na tego Tuska, no ale no, no i słusznie. Kopa w dupę mu na, Już. Tylko pan Kaczyński. A tak naprawdę serio teraz. To powiem wam takiego suchara. Czemu budynek zajmuje z okrągły? No bo ja jeszcze kwadratowego cyrku nie widziałem, a to jest cyrk jeden wielki. To co oni odwalają. Bo. Ale nie życzę nikomu, ale kiedyś, jak się natkniesz, na wiadomości o 19.30 TVP, to bym sobie pomyślał, że ty chyba mieszkasz w Dubaju, że jest tak pięknie, cudownie, wszyscy są bogaci. Ja nie jestem ani prawicowcem, ani lewicowcem, ani centrum. Ale naprawdę, są pewne granice... Naprawdę są pewne granice czegoś takiego, żeby ludziom wmawiać takie pierdoły, jak to jest cudownie. Jak to jest wszędzie przepięknie. Jak ludzie żyją przewspaniale. Kochani, powiem wam tak. W październiku będą wybory. Nie wnikam w wasze poglądy polityczne. Czy tam sobie zagłosujecie na tych tam lewaków? Co chcą, żeby se tam pedałki brały śluby i se dzieci mogli adoptować? Nie wnikam w to. <laughs> ja swoje poglądy polityczne mam. Kto mnie zna, to wie jakie mam poglądy polityczne. Tylko wyobraźcie sobie teraz tak, nie, taką sytuację. Czy wam by się to podobało, jeśli na przykład... E, każdy produkt, który kupujesz płacisz w tym podatek. Każdy tak płaci. Niestety. I to za duży, moim zdaniem. O wiele za dużo. I powiedzmy, zajmujesz się hobbystycznie czymś tam, coś tam zrobisz. W moim przypadku, na przykład, nagiotek. I ty nie możesz go sobie tak po prostu sprzedać. Bo ty, już tak, w tych wszystkich produktach zapłaciłeś podatek. Potem włożyłeś w to kupę roboty swojej, wysiłku. I potem chcesz to sprzedać, i jeszcze musisz zapłacić 33% podatku od tej kwoty. Na przykład, wystawiam sobie coś. Za 1000 złotych, to już się do mnie dopierdolą. Do takich małych pionków to się nie dopierdzielają. Jak chce coś zrobić i sprzedać, to nie za 200-300 zł. To nie, to, to się nie dowalają do tego. Ale takich to skarbów kaszuka. Już w ogóle hitem jest to, że urzędy skarbowe wchodzą po urzędach stanu cywilnego i sprawdzają, kto w ostatnim czasie odbywał ceremonię weselną. I do takich ludzi pukają i pytają się, ile na tym wyciągnęli. I proszą, znaczy proszą, każą zapłacić za to podatek. Ja się, ja się zastanawiam, co musi siedzieć w głowach tych z lewicy, tych z tych z Platformy. Co im musi siedzieć w głowach, że oni takie rzeczy wymyślają. I wszystko zwalają mi na wojnę, i na Putina, i na Unię Europejską. A gdzie my żyjemy, kurwa? Ja nie żyję w Brukseli, co prawda, że niedługo wracam do Belgii. Na zarobek, bo tu tu się nie da. Tam jakbym coś zrobił, wystawił na ulicę scenówką, to, to, to nikt by się do mnie nie przywalił. Jakbym był, jakbym to postawił przed swoim domkiem. Nikt się do mnie nie przyczepił. No co, postawiasz, czy sprzedać, zrobiłeś, zapłaciłeś za produkty? No okej, okay, no. Naprawdę ludzie, obudźcie się, nie? Bo. <laughs> I tak, kupujcie koty wszyscy. Wszyscy kupujcie koty. Od kota nie ma podatku. Ciekawe czemu, nie? Od co jest od kota nie ma? Dobra, a tak na koniec, bo już było 8 minutek, to dzisiaj miał, miało być tak krótko. Nie. Eee. To jak zawsze pozdrawiam Wam, życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo zdrowia przede wszystkim. A reszta przyjdzie sama. Znaczy no może nie sama. Jak ktoś przyjdzie sam, to mogli tylko sam przychodzić. Dobra, na <laughs> trzymajcie czerwaj.